Dzień dobry kochani, mamy dzisiaj piątek, dwudziestego siódmego marca. Jak widzicie, jestem ogarnięta, co jest niecodziennym widokiem. Drugi raz w tym tygodniu zrobiłam sobie makijaż. Pomyślałam, że pokażę Wam, czym dzisiaj wyprostowałam sobie włosy i jest to, słuchajcie, ta szczotka od Olivia Garden F B Combo Medium. Możecie zobaczyć, że to jest taka szczotka szkieletowa. Pięknie wygładza włosy. Zresztą chyba widać, zobaczcie, jak one ładnie odbijają światło. To jest odkrycie moich ostatnich miesięcy. Myślę, że sobie kupię jeszcze taką szczotkę okrągłą może. Tutaj Wam jeszcze chciałam pokazać parę rzeczy. Zacznijmy może od kremu pod oczy, który przyszedł do mnie wczoraj. Oczywiście wszystko zamówiłam do paczkomatu. Krem, który ja znalazłam na wizażu K W C, ponieważ to serum, co Wam ostatnio pokazywałam z Biolik, to rzeczywiście chyba jest tylko serum i ono się nadaje pod krem. Same totalnie mi nie wystarcza i wysusza. Potrzebowałam czegoś silnie nawilżającego. Mam za sobą pierwsze użycie. Ten krem jest naprawdę, naprawdę tłusty, ale jak się dzisiaj rano obudziłam, to po prostu ta skóra była tak mięciutka pod oczami, nie było tam ani jednej suchej skórki. Krem pod oczy z bio awokado, sto procent naturalny. Na wizażu miał naprawdę wysokie noty. Będę Was update'ować, jak na razie jestem zadowolona. Kolejny temat, kremy do rąk. Tego jeszcze nie otwierałam, jak widzicie, jest zalakowany. Powiem Wam tylko, że on ma dwadzieścia procent mocznika, bo słyszałam, że te kremy z mocznikiem po prostu lepiej nawilżają. Ja się nie będę bawić w wymawianie nazwy. Tutaj widzicie, to jest kosmetyk ruski. Jest w nim właśnie też głównie olej z awokado, który pięknie nawilża. I to jest taki krem maska, czyli on naprawdę ma skórę jeszcze lepiej niż krem koić i odnawiać. W ogóle nie pachnie jak awokado, on pachnie tak lekko owocowo-słodko. Przepiękny to jest zapach, ciągle się nim kremuję. Pachnie bosko. No i też jest w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach naturalny. I jeszcze jedna sprawa, jak widzicie, ja tutaj mam próbeczkę, to jest akurat próbka kremu pod oczy z Kloszy. Moją misją na kwarantannę jest zużycie wszystkich próbek, które mi się zbierały łuu, chyba z pół roku. Mam ich naprawdę sporo i teraz codziennie, systematycznie zużywam sobie. Mamy tutaj zupę dzisiaj dyniową. Miałyśmy w zamrażarce trochę dyni, więc trzeba było to spożytkować. Tu jest zupka, tutaj są grzaneczki, gorąca.
Bardzo gorąco.
Także smacznego. Dajcie znać, co u Was dzisiaj na obiad. Ja sobie przysiadłam do kalendarza, żeby skontrolować, jak mi idzie odhaczanie zadań, a nawet sobie je odhaczę, a co? To jest zrobione, to jest zrobione, to jest zrobione. Został mi jeszcze tylko format komputera i z tym pomoże mi Kamil. O, i wiecie, co się jeszcze stało? Wpisuję sobie nauki przedmałżeńskie na niedzielę. Nasi prowadzący zdecydowali, że będziemy kontynuować kurs online, z czego ja się bardzo cieszę, bo jeśli byśmy tego nie robili, to oni proponowali termin czerwcowy lub lipcowy, a my mamy ślub we wrześniu. Także to już byśmy mieli w ogóle mało czasu. Tam trzy miesiące przed ślubem ksiądz y, nam powiedział, żeby już dostarczać dokumenty. Zobaczcie, trzy wory. Trzy wory ubrań. Muszę je wynieść do tych pojemniczków. To jest moja mała skromna szafa. Niestety mam tylko takie półeczki Już w przyszłym domku będę miała garderobę, ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda poukładane. O, tylko coś mi tam wisi. No, ale szafa posprzątana, także może Was to zmotywuje do zrobienia porządków w swojej szafie. No i przyznaję się Wam, że miałam w tym tygodniu kryzys. Powiedziałam sobie, że posprzątałam szafę, to dobra, to mogę zamówić coś, co już od dawna mi się marzyło, czyli taki króciutki sweterek na guziki i taką piękną, kwiecistą sukienkę. Zbliża się maj, w maju mamy jeszcze jedną komunię. Będziemy też z Kamilem rodzicami chrzestnymi, więc ta sukienka sobie poczeka na właśnie którąś z tych okazji. Zrobiłam te zakupy na promocji minus pięćdziesiąt, było mid-season sale na Reserved. Może ja się w to przebiorę i Wam pokażę, jak to wygląda na mnie. I tak wygląda ten sweterek, jest bardzo fajny, króciutki, bardzo mi się podoba. Mnie jest ogólnie lepiej w takich rzeczach krótszych. No, możemy sobie go tam e, wsadzić do spodni, też wtedy wygląda bardzo fajnie. Myślałam, że będę bardziej jak babcia wyglądać. I do tej, tej kokardki też, nie?
Nie bardzo. Też, też bardzo pasuje, no.
Teraz. Tak, stylowa taka.
Taki akcent właśnie ładny i, i paznokcie szczególnie pasują.
Paznokcie to mi pasują do tego, do gumki.
Do tej yy, właśnie kokardki.
No, także wygląda całkiem zgrabnie. To jest ta sukienka. Wyglądam w niej trochę teraz jak z domku na prerii. Nie bardzo mi się to podoba, jak ona teraz wygląda. Chcę zobaczyć, jak będzie wyglądać z paskiem, bo na razie tak jak wygląda, to trochę wygląda jak piżamka. Chociaż bardzo mi się podoba ten wzór i kolor jest super, bo jest taki kremowy. Ja bardzo siebie lubię w takich kolorach. I z paskiem wygląda to o niebo lepiej, nie mama? Niż taka...
Już tak też ładnie wyglądało, tylko
Ta, e, tamta stylowa to była fajna, jak była łąka na boso.
no, nad morzem.
Nad, o, nad morze, super. To taka luźna, taka retro.
No.
Ale myślę, że z tym paskiem wygląda całkiem fajnie. Tak zobaczcie sobie tutaj bez głowy mnie.
Nowy.
Właśnie, jeszcze do jakichś bucików na obcasie. Fajnie wyglądają te buciki. No nic, kochani. Jeszcze ją jakoś fajnie wystylizuję na pewno, bo ma naprawdę piękny print. Nastała pora kolacji i mamy do wykorzystania kapusta pekińska, ser halloumi. Tutaj mamy pomidorki koktajlowe, gruszkę i kiwi. Mam jeszcze słonecznik, więc dodam słonecznika. Yy, improwizacyjna sałatka. Słuchajcie, podstawa sałatki jest już gotowa. Ja zdecydowałam, że to ułożę wszystko na liściach sałaty, żeby to wyglądało jak taki kwiatuszek. I czas właśnie zgrillować ser halloumi. Ser jest ogromny, więc ja go sobie przekroję na pół i wsadzam go na patelnię grillową. I ostatecznie pokroiłam go na te szersze paseczki, bo będę go kładła gdzieś tutaj. Tak, żeby można sobie było na przykład z tym jednym liściem wyciągnąć. Jedziemy tam. Na wielki ogień! Nie tak szybko ziom. Grillujemy. Może nie wygląda to najpiękniej, ale pachnie przednio. I jeszcze dodaję balsamico.
Jeszcze trochę syropu z agawy. Ochotę dzisiaj na słodkie. Jeszcze ziarenka. Sałatka już na stole wygląda, no tak se, ale zaraz zobaczymy, czy będzie dobra. Dzień dobry moi drodzy, mamy już kolejny dzień. Sobota dwudziestego ósmego marca. Z tego co pamiętam, to ostatni klip to była sałatka. Chociaż połączenie było z lekka szalone, to sałatka smakowała naprawdę fajnie. Jeśli macie akurat te składniki, które wam pokazałam na zbyciu, to możecie ją zrobić. Jest piętnasta czterdzieści osiem. Już jest późno. Pokonały mnie te kobiece dni. Czuję się spowolniona, że tak to powiem. Wczoraj chciałam sobie jeszcze pochodzić na steperze, ale nie dałam rady. Zrobiłam tylko pięć tysięcy kroków i dalej już nie mogłam. Dzisiaj z rana też obudził mnie ból brzucha. Poleżałam sobie chwilę, pomontowałam chwilkę dla was film, pościerałam sobie kurze i słuchajcie, stała się szesnasta. A! Grałam wam film właśnie z tym makijażem, także wyczekujcie, wyczekujcie. Tyle z dobrych informacji, bo oprócz tego to nie udało mi się dzisiaj zrobić totalnie nic. Dzisiaj rano znalazłam na Instagramie naprawdę piękną biżuterię. Mówiłam sobie kolczyki i bransoletkę. Także jak przyjdzie, to wam pokażę. Najpewniej przyjdzie we wtorek. Takich yy, spraw urodowo-modowo-ślubnych to mi zostały jeszcze tylko buty, bo mam te jedne zapasowe, które wam pokazywałam, ale ja myślę, że one będą po prostu na zmianę, jak już mnie rozbolą stopy w wyższych butach. Tyle, słuchajcie, dzisiaj nic się nie dzieje. Zrobiłam sobie make-up i przyszłam wyrzucić śmieci. Teraz będziemy siadać do kolacji. Mama wymyśliła jakieś ziemniaczki z jakąś potrawką warzywną. Już wam pokażę, co będziemy jedli. I będę czekać na Kamanka, bo już dzwonił do mnie, że skończył robotę w domu. Jako że miałyśmy dzisiaj ochotę na ziemniory, no to mamy tutaj ziemniaczki ugotowane w mundurkach. Potrawka z pomidorków, z dwóch rodzajów papryki, z szynki i z cebulki. Smacznego, mamo!
Na zdrowie.
Na zdrówko! Dobre było?
Bardzo dobre.
Dobre ziemnior, nie? Ale tak...
Ziemniory to ziemniory.
Ale tak się strasznie najadłam, że normalnie teraz ciągle mi się chce spać. Powiedz, Kamanek, jak się mają sprawy w domku i co żeście dzisiaj robili w domku?
Gładziliśmy dalej i trochę już szlifowaliśmy. Znaczy bardziej, bardziej tata szlifował, bo jest tylko jedna szlifierka.
Mhm. No dobra, to chyba już by było na tyle z dzisiaj, bo po prostu wyglądam jak wyglądam. Tu mój pryszcz się goi, wziąłam go tormentiolem.
A niuchnij, jest jutro niespodzianka, jak pojedziemy na segmencik.
W sensie, że co? Że ile jest zrobione?
No niespodzianka to niespodzianka.
Zobaczymy, ile jest w domku zrobione w takim razie. Dzień dobry moi drodzy, witamy was dzisiaj z lasu. Mamy już niedzielę, dwudziestego dziewiątego kwietnia, yy, dwudziestego dziewiątego marca, już mi się mylą miesiące. Za każdym razem, Kamil, jak się witam, to się zastanawiam, jaki jest miesiąc. Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego marca, dzisiaj są urodziny naszego Igora. Także Igor, jak oglądasz, to wszystkiego najlepszego! Teraz jesteśmy, słuchajcie, w lesie i tak ptaszki śpiewają, już tak czuć wiosnę. Tak smutno, że to tak teraz się dzieje, że wszyscy są zamknięci, bo to jest najpiękniejszy czas, to jest moja ulubiona pora roku. I możemy sobie tylko w lesie ją przeżyć. Znowu jesteśmy w jakimś innym lesie, w ogóle to jeździmy po okolicznych wsiach. Słyszycie, jak ptaszki śpiewają? Boże, jak fajnie. I szukamy jakichś fajnych zakątków. Myśleliśmy, że jesteśmy w lesie, ale jesteśmy na jakimś bananowym osiedlu. I zobaczcie, że kwitnie już. Nie wiem, co to jest, jabłonka, wisienka.
A tam na żółto.
A tu już jest forsycja. Widzieliśmy wiewiórkę, widzieliśmy ptaszki, krowy. Nigdy tu nie byliśmy w sumie, a to jest tak blisko od nas, no nie?
No.
O, zobaczcie, kolejna forsycja. Może sobie posadzimy forsycję w ogródku. Zobacz, jak ładnie to wygląda, co?
No.
I to taki krzakor jest.
Wróciliśmy do domku i oczywiście kawka z mamą. Stukamy się. Tak, kochani, ja już jestem w leginsach. Jest moja mata, są moje rzeczy do ćwiczenia. Kamil robi format, a ja zaraz będę ćwiczyć dwudniową czy trzydniową przerwę. Niestety dostałam okres, ale wracam, wracam do wyzwania. I odhaczyłam sobie już dwa dni, w które nie ćwiczyłam jako rest day. Teraz został mi day piąty i day szósty. Dzisiaj dwanaście minut na nogi i piętnaście minut na całe ciało.